W poprzednim odcinku.
Tutaj już podpisuję. Dobra. To dziękuję. Pisał do mnie pan, że jest zainteresowany pracą jako transportową.
Tak, szukam.
Lubicie się z nimi, czy nie za bardzo? Cześć, siemanko, z tej strony Nexi, a to jest kolejny odcinek z Mrocznego Życia, już dwudziesty czwarty. Już dwudziesty czwarty, jak widzicie, Zane z Lukasem jadą, tfu, z Lukasem, z Markusem jadą na hangar i zobaczymy, co, kto jest na hangarze i co tam się w ogóle dzieje. Co tam, Markus, ale dzisiaj długi dzień był, nie?
No, zmęczony trochę jestem, szczerze.
No ja też właśnie, trzeba się zaraz, o Jezus. Trzeba iść zaraz spać. No trochę dzisiaj pojeździliśmy.
No to... Co tu się dzieje?
O nie wiem, znowu ta sprzątaczka. Ja p- Co jest, co tu tyle samochodów jest dzisiaj?
Nie.
Dobra, dawaj, chodź.
Zane, co ty mnie kopiujesz, frajerze?
To ty mnie kopiujesz.
Chłopie, ja już takiego fita miałem dawno. Ostatnio nawet w nim byłem.
Jak dawno, jak... No ja mam to, to samo.
Dobra, nieważne, jesteśmy braćmi. Mamy podobny gust. Nieważne.
Okej. Siema.
No.
Siema, siema, co tam?
Co tam, gdzie są wszyscy pracownicy?
Tak. Chuj to wie.
Markus, co ty żeś przywiózł?
Poje... <laughs> Ale to przecież ty transportów szukasz tempo, to...
Taka mała kostka?
No.
Pewnie,
O, daj
Człowieku.
pewnie znowu się nachlałeś i znalazłeś.
troszeczkę. Ja sobie-
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do widzenia.
A pani tutaj sprząta? To do widzenia.
W ogóle wiesz, że wczoraj tu Tomas najebany przyjechał?
Jak Tomas nawalony?
I co zrobił?
Ten, ten, ten gówniarz, to ten gówniarz jakimś
Najebany Tomas. No, już pani
gówniarz się nasrał.
Niech tam pani...
sprzątaczka ci może opowie.
Niech tam pani idzie za hangar, bo tam jest nasrane.
No wie pan, co on tu robi?
Króciutko, Tomas tu przyszedł i nasrał.
Jakimś samochodem tu przyjechał. Szybkim samochodem tu przyjechał i wszystko psuje.
Ja te, ej, a to koło mu się nie odkręciło?
Że ten Tomas tu przyjechał po prostu wczoraj najebany i się tu nasrał.
<laughs> No to
No.
No, zgadzam się.
nieźle.
Przyjechał, nie wyobrażam że jakiś będzie, jakiś będzie.
No, zgadzam się. Zgadzam się, a co ty taki wyluzowany? Nawet nie wiesz, gdzie są pracownicy. Co ty wyprawiasz?
E, i proszę pana,
A co?
Co, proszę pani?
i to był taki pan i powiedział, że zostawia dla was prezent za piosenkę Mój Zana. Jakąś.
Ja pier...
O!
A ten mój ziom...
Taki, taki, taki starszy.
A dziadek nasz, nie no, ten nasz dziadek już tak wkur... On, człowieku, on mówi, że jakąś kolejną piosenkę nagrywa. Mój Lukasek teraz chce
<laughs>
Co?
nagrać.
Jak teraz?
Nie, no nie.
No on jest jakiś inny człowieku.
Dobra, ja idę spać, bo już zmę- zmęczony jestem dzisiaj.
Ja. No, idź.
W ogóle supry, supry też mam.
Opatulę cię do snu.
<laughs>
Muszę sobie nowe auto kupić, muszę nowe auto kupić.
Jak dzidzie.
Nie no, podziękuję, podziękuję.
Zane, bo ja za mało aut mam, muszę kolejne kupić.
Chciałbyś.
A chcesz ode mnie odkupić?
A co masz? Jakie masz auto?
A to zależy, ja głównie w Nissanach albo w Toyotach siedzę.
On ma grata. A ja się tu w sumie położę.
Nie, to ja wolę, człowieku. Kupię sobie taką B M kę do... Nie, kupię sobie tego. Skyline'a.
Oh, dobra, ja idę spać.
A pokazać ci mojego?
A pokaż.
Oh, dobra.
No ja mówię, że chcę tego Skyline'a kupić od ciebie.
Nie.
Jak wy całą noc? Co?
Ja chcę tego Skyline'a kupić.
Nie.
No i spaliśmy.
Kogo ten Skyline?
A nie.
Ja chcę tego Skyline'a.
Mój.
Pokażcie. A brzydki, znaczy ładny, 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 ładny.
Co?
A daj się karnąć.
Ale dupa.
Od tej strony, od drugiej. Ale jak dasz chociaż ryskę, to obiecuję
No tak. Zane, dawaj, dawaj.
<laughs> Uciekamy, uciekamy.
Żony. Siadaj. Siadaj, siadaj. Ty.
do
Dobra, dobra.
Nie no, luz.
bagażnika.
Przecież on i tak ma pewnie...
On do bagażnika.
Czemu on do bagażnika?
Słuchaj mnie.
Ale szrot.
Jak rozbijesz, udupię ci nogi.
Co? Kto to jest? Czekaj. Ała.
Czekaj, bo jakiś menel przyszedł.
Co
No właśnie.
Halo, dzień
to za menel?
Dzień dobry.
Mm, mój Zane, mm, mm, mój
Nie, no nie, no czemu
Nie no,
Zane, mm, mm, mój Zane, mm,
tu się, tu się każdy menel respi, no nie.
chodź, chodź.
mm, mój Zane.
Masz tu dziesięć dolarów i wyjazd stąd.
Jadę na papieroska. Mój Zane,
Zejdy, chodź.
<laughs>
mm, mm, mój Zane.
Lukas.
Zejn, wsiadaj.
<laughs> No nie, no czemu tutaj wszyscy respią się?
Skąd oni wiedzą, że ty tu jesteś? Pewnie dziadek im powiedział.
No bo dziadek pewnie, wiesz, że dziadek dał w opisie nasz dom, ulicę naszego domu, ulicę naszego hangaru i jeszcze wystawił link do strony naszej, że mamy najlepsze transporty.
E, on jest inny, człowieku. Ty, ja sobie muszę takiego kupić, tylko szczerze, tego Nissana mi strasznie, tego Skyline'a mi strasznie nie siedzi ten, kurwa, kolor, nie? Wziąłbym
Ale to sobie wiesz, może zmienić zawsze, nie?
taki bym, albo nie w sumie. Taki brudny trochę ten Skyline, to może ten, ten.
No trochę.
Może byśmy kupili y, tego, takiego może różowego? Albo czarnego?
Tylko rozbijesz.
O, czarny.
Różowego?
Coś ci zrobię.
Co?
<laughs>
O.
Coś w bagażniku pierdoli.
No wiem.
Policja.
Mój Zane.
Nie, no. Nie.
O kurde. Oni go nie gonią?
Eee.
Policja jest w ogóle jakaś... W tym mieście ta policja jest taka zjebana.
No. Dobra, jeżdżaj tutaj. Ej, właśnie. A propos, jedziemy w jedno miejsce. Zaparkuj mu to.
Czemu ten debil tutaj auto zostawił tym Tomasem?
Dobra, chodź. Chodź, bo mamy jedną rzecz do zrobienia.
No fajne, fajne to auto, muszę tak przyznać.
Ale żeś wyszedł?
Fajnie? Fajny?
Nieźle.
No.
Byś się zamontował jakiegoś, nie wiem, żeby strzelało z tego, a nie.
Co?
Kogo jest ten Cadillac w ogóle?
Co?
Czemu tu jest nagle tyle aut?
Ten Cadillac jakiegoś menela.
Nie wiem, bo... Jakby tyle Cadillac.
To nie jest dziadka?
Dziadek. Pewnie dziadka, no.
Mogę się karnąć?
No mówię, Menela.
Ja się karnę, ja jadę, ja jadę.
Jedziesz! Jedziesz, luz.
Można za wami, czy nie?
Nie.
A to się pierdolcie.
<laughs>
Aha.
Menadżer.
No.
Ach, dobra, wiesz co, jedziemy jak coś do banku, pamiętasz ten bank, co...
Weź tego twojego Tomasa ogarnij, bo ostatnio mnie tak denerwuje.
Wiem, bo coś z nim jest nie tak. Yy, pamiętasz jak, yy, poje- jak byliśmy yy, w tym banku, co ty zagadywałeś, a ja montowałem kamery?
No.
Pora je zdjąć, właśnie jedziemy do tego banku.
Czemu ty w ogóle tam kamerę założyłeś?
Bratem! Z bratem przyjechałem!
Nie, no nie. Ci menele.
Bratem!
Yy, zamontowałem te kamery, bo...
No.
W sumie dowiesz się, czemu te kamery w swoim czasie za, no, za niedługo, może za trzy dni. Mam coś w planach, ale to, no.
A pamiętasz, jak tu zdawałeś prawo jazdy?
Pamiętam. Ich nie zdałem.
Czy ja radio włączę? No, witam, był meeting z Żenem, z moim żonem był meeting w banku. Nie no, ten dziadu robi nasz meeting w banku.
Ja. Nie, no. Tego dziadka trzeba tak ochrzanić, bo to nie ma sensu, nie?
Jakiś.
Co on wyprawia z nami?
Nie wiem, dosyć tego mam.
Ja też. Dawaj, chodź, idziemy zobaczyć.
Niebieska.
Ta?
Tak, tak, tak.
Dobra. A, proszę bardzo.
Lukas.
<laughs>
<laughs>
I jeszcze, jeszcze jedno piweczko.
dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, a z, z lodówki?
Muszę
Dwa!
Z lodówki?
Ale Kejso, nie?
Tak, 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 z lodóweczki.
Kejsu.
<laughs> Kejsu.
Ej, pan Kejsą, pan Kejsą?
Proszę, proszę,
Pan Kejsu.
Masz gówniarz jakiś problem?
proszę.
Nie, nie, nie.
Proszę.
Do mojej wagi?
<laughs>
Ała! Jaki macie problem?
Ła, ja się pytam tylko, czy pan jest Kejsą.
No wow.
Jestem zetmistrz.
Z zapakować?
Pan
Zapakować torebkę?
<laughs> Dobrze.
Kejso.
Pakować w reklamóweczkę.
Proszę pana. Proszę, proszę pana.
Tak, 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 w reklamóweczkę.
Ale, ale Bebzon prrr, skibidi dap, dap. O Jezus.
Ja mogę zatańczyć z Skibidi Dap.
No dawaj, zatańcz, zatańcz.
Tutaj, tutaj, tutaj proszę.
O!
Pan innego zatańczyć.
To będzie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jezus.
Patrz pan, patrz pan, patrz pan.
Już, już, tutaj daję.
No, no.
Pana.
O!
Dziękuję.
Ej, Lukas, Lukas.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Zobacz.
Brrr, stibidi dob, dob, dob.
Zobacz. On tańczy, co?
Dzień dobry.
Skibidi dop, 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 yes, yes, yes.
Lukas.
Nie no, oni sobie...
Zobacz. Zobacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę wypierdalać.
Co podać?
Do widzenia.
Yy, tak, yy, poprosimy tak.
Yes, yes, yes.
Coś alkoholowego.
Uspokój się, to jest sklep publiczny.
Yes.
Yy, piwko jakieś?
Może być, może być.
Skibidi dop, dop.
Czy coś mocniejszego?
Dawaj coś mocniejszego dla dzisiaj.
To yy, mamy wódeczkę taką.
Skibidi dop.
Dobrą.
Może być, może być.
Wyborową.
Może być.
Wyborową.
Ile butelek?
Dwie.
Stary,
Trzy.
To trzy.
bądź przyjaciele.
No to trzy.
sto trzy, sto
Ja płacę to trzy. Nie, nie,
Skibidi dop,
trzy,
nie, Lukas, nie.
dop.
sto trzy, sto trzy.
Nie.
Dobrze.
Trzy, trzy.
sto
Yy,
Coś jeszcze?
trzy, sto trzy.
dwie paczki chipsów.
Coś jeszcze?
Tak mało?
Ja czekam.
dwadzieścia, dwadzieścia.
Cztery paczki. Cztery paczki chipsów.
Dobrze.
Tam, tam, tam musi pan sobie wziąć.
Idziemy.
Dawaj!
Tam sobie.
Dobrze, ja już idę.
Wezmę dwadzieścia paczek chipsów.
Nie, oni to tyle nie mają.
Proszę pana, ale ta kola jest zimna. Ta piwko jest zimne.
Dwie, o dobra, chodź.
Płacę, ja zapłacę.
Nie kupuj
Nie, ja zapłacę, chodź.
A miało być bardzo zimne.
nic, bo się samochód rozgniecie.
Proszę tutaj.
I jeszcze te lody z Mistrza, takie z potrójnym y, sosem. Też wezmę.
Proszę pana, to ja muszę do magazynu iść, bo one, bo one się nie mieszczą w takich.
Nie, dobra, to, to ja jednak odmówię, odmówię.
No dobrze. Yy, I pole, polecam jeszcze yy, gorącego psa. Albo gorącego kota.
Gorącego psa?
Albo gorącego kota, jak pan.
A to ja poproszę gorącego psa.
I ja bym chciał jeszcze... Zyn, y, odejść na chwilę.
Dobra.
Ja już wstawię tutaj.
Da pan tam taką fajną gazetkę z towarem.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Lukas, słyszałem wszystko.
Tutaj, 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 tutaj
Co, co?
Mi też.
ta, ta, żół, ta żółta może być? Ta żółta?
Tak, dwie poprosimy, dwie.
O, dobrze.
Tak, dwie, dwie.
<laughs>
Co to było? O kurde. Proszę.
To pan Zane płaci, pan Zane płaci.
Ile to będzie? Tak, ja mogę zapłacić.
Ja już mówię. Yy, dwadzieścia osiem dolarów.
To kartą.
Dobrze.
Dobra, tutaj, okej. Dobra, masz, zapakuję ci tutaj.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze gorący pies.
Nie no, patrz, co ten debil znowu wypuścił.
A, gorący pies, tak.
Nie no, patrz.
O, proszę bardzo.
No, pokaż.
Witamy, y, jestem w wiadomościach teraz. Y, Teraz będzie o tym, jak kocham Zane'a. Żanę, mój kochany, mój Żany, mój Żany. Nie no, co to jest?
Nie, no weź to wyłącz, idziemy.
Nie no, dosyć mam tego.
Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
Widzenia.
Zapraszam ponownie, do widzenia.
Y, zadzwoń do tego, zadzwoń do Markusa, żeby jechał y, y, ten transport, nie?
Już czekaj, już dzwonię.
Trzeba zrobić. Dla tego typa, bo wiesz, tu później jakiś problem czy coś.
Albo no, to ja odkładam do bagażnika.
Ta.
Czekaj, dzwonię do tego.
O, dobra, siadaj.
Zetmistrz.
No, odkładaj to.
Zetmistrz.
I dzwoń do tego.
Co robisz? Zetmistrz, gdzie ty jesteś? Widzieliście takiego mojego kolegę, on cały na czerwono nabra- ubrany i, i on się nazywa Zetmistrz, taki gruby. Widzieliście go?
Wywalaj ty pies stąd.
Wywalaj stąd!
No dobra, jebać was.
<laughs>
Fakulet dla was, słabiaki.
Ta, no, halo Markus.
Dla ciebie też.
Po raz
Weź przyjedź tam, bo potrzebuję cię ze Zane.
Nie, ma jechać z tym towarem.
No właśnie, z tym towarem masz pojechać, bo jak nie, to cię ukrócę. No, elo.
<laughs> Dobra, siadaj.
Dobra, jedziemy.
Dobra. Jazda. Już się trochę ściemniło, dobra. Ale żeśmy dzisiaj zrobili zakupy. Dawno nie robiliśmy zakupy, bo, za, bo zawsze, zawsze zamawialiśmy zakupy do domu, pod dom, bo jesteśmy kejso.
Mhm. Mhm.
Tak. Ale w- słyszałeś o tym, że tą galerię wywalili?
No w końcu, ona taka brzydka była.
No. Ech. Jedziemy. Cholera, jeszcze coś mi dzwoni. Walone.
No dobra.
Menadżer dzwoni. Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Y, gdzie pan?
Co potrzeba? Yy, ja wracam ze sklepu do hangaru.
Meeting z Mietkiem!
Do hangaru? A to niech pan szybko przyjedzie, bo jest jakiś
Zapraszamy na meeting z Mietkiem! Zapraszamy na meeting z
Polecamy,
problem.
Mietkiem!
Jeszcze raz powtórz, bo jechał, na, jest, jechał taki dziad stary, no.
polecamy, polecamy.
No, rozumiem, rozumiem.
Yy, co potrzeba?
Y, za ile pan by był?
No nie wiem, tak za jakieś...
Dobra, w skrócie, Zane, jest problem.
No.
Jakiś dwóch typów się kur... kręci przy hangarze, jacyś z***ni, mam ich odjechać czy nie?
Nie, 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 jedziemy, jedziemy, nie, nie, nie.
Mhm. Mhm.
Jedziemy, jedziemy. Już jedziemy, jak za chwilę będziemy.
Dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Oh shit. Że oby nie problemy, oby nie.
Czekaj, odpalę la radio na chwilę, dobra?
Oby nie problemy, oby nie problemy, no, no, no.
Jeszcze.
Dzień dobry, zapraszam na meeting ze mną dzisiaj.
Nie, no nie.
Bo y, Żany y, Kurde, mam nadzieję, że ten, ja na wszelki wypadek broń wyjmę, dobra?
Dobra. No, no, no. Bo tu nie wiadomo nic.
Że ja mam tak dosyć tego naszego dziadka już.
Daj spokój.
On jest dosłownie wszędzie.
No.
Gdzie nie odpalę radia, bo to już wiesz, że ja zmieniłem radio i odpaliłem
Celuję,
Proszę mi stąd
inne.
niech pan tą broń
Pan nie celuje.
wywalać.
odłoży.
Czekaj, czekaj.
Ale...
Wysiądź tu.
Pierdalać mi stąd.
Tak?
Allah, wysiadaj.
Allah, wysiadaj.
Ktoś ma jakiś problem?
O.
Witam.
Oła.
No co? No co,
Panie!
To my jesteśmy.
chciałeś moich ziomeczków pobić, tak?
Zaraz pana zaj...
A, pan, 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 pan Żanę?
Uważaj sobie.
Pan Żanę?
Tak, tak.
E, Czekaliśmy na pana. Idzie, e, je, e, pojedzie pan z nami teraz.
Siedem do auta.
Musi pan, szybko.
Ale jak to? Gdzie?
I y, pa, pan Tomasz zgłosił pana do reality show. Trzeba jechać, za, za trzydzieści minut zaczynamy.
Właśnie.
Trzeba jechać szybko.
Wie pan, tak, proszę pana, my oferujemy dużą stawkę, dużo pieniędzy oferujemy dla pana, więc niech pan lepiej się zgodzi, bo to jest pana życiowa akcja, żeby pan się teraz wzbogacił tutaj na miejscu. Pan pół godziny pan po prostu pojedzie, szybko ogarnia i zaraz pan będzie...
Nie, no jak to?
Tak.
Jak? Do programu?
Tak.
Programu.
Nie, no co jaja robicie? Nie idę nigdzie.
No, bo, że musi pan, jest zorganizowane, inaczej będzie kała pieniężna.
Dobra, dobra, dajcie, dajcie mi chwilę, ubiorę się, okej?
Ja jestem jego menadżerem, ja jestem jego menadżerem. Jak on jedzie, to i ja jadę.
To y, ma pan dziesięć minut maksymalnie.
Dobra, idę się ubrać.
Zane, jedziesz ze mną.
No. Jadę z nimi, ale ty też jedziesz ze mną.
Ja jadę za tobą.
Spoko, spoko.
Nie będę jechał z tym Allahem całym, co mnie chciał zajebać.
<laughs> O Jezu. Dobra, idę się przebrać jakieś.
A Lukas se śpi przed wejściem.
No bo właśnie coś mu jest nie tak, ale dobra.
No dobra, przebieraj się, przebieraj się.
No. Dobra, chodź.
Dobra, Lukas, jedziesz ze mną, dobra?
Nie.
Czemu?
Jezus, jak do programu muszę iść.
Jak tam cały kurwa Allah jebany se gruby, gruba se jedzie, kurwa, niczym zetmistrz.
Dobra, jadę z nimi. Bo oni mnie...
Z jakim Allahem? Z żadnym Allahem nie jedziesz.
Nie wiem, ja, ja nie wiem, to...
Jedź naszym...
Cześć, cześć, że Tomas mnie... Nie, no do reality show, cześć. Ja będę jeszcze gorzej rozpoznawalny.
No ja też, człowiek.
Reality show? Co ten...
Oni wzięli nas dwóch, debilu.
Co ten Tom... Ej, a tak w ogóle... Trzeba Tomasa kiedyś kropnąć.
O, dzień dobry.
Ale co, co, no.
Dzień dobry.
Dzień dobry,
Mm, dzień dobry.
Zapraszam do auta.
dzień dobry, my tutaj do reality show jedziemy, tak?
Ja sobie popro...
Zapra- za,
Ale pan nie jedzie, pan nie jedzie.
Ej.
Ja poprowadzę.
pan, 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 pan,
Ale...
A nie, nie,
y,
Pan
już on sobie.
nie.
wysiada, pan wysiada.
Allah, pan, pan
Pan
Fioletowy.
Lukasz musi wysiąść.
różowy, pan różowy wysiada.
Pan Lukasz musi wysiąść.
Pan różowy, proszę wysiąść, bo Allah tu kieruje.
Jedź z menadżerem.
Proszę wysiąść.
W dupie mam tego
Allah kieruje.
Lukas, jedź z, men...
Allaha.
jedź z menadżerem.
Jedź z
Ja jadę z wami.
Proszę pana.
menadżerkiem, jedź z menadżerkiem swoim.
Nie, nigdzie pan nie jedzie.
Proszę poczekać.
Lukas, jedź!
Ja już wsiadam.
Jedzie pan oddzielnym autem.
Ja już do bagażnika wsiadam, proszę poczekać.
Nie. Zaraz, zaraz Allah go wyrzuci.
Proszę jechać!
Ale ja też miałem iść na reality show, nie wkurwajcie mnie.
No to jedziemy.
Allah!
Jest. Za...
Allah, jedź!
Idziemy.
Ale, a proszę mi bardziej przedstawić, o co, o co chodzi, o co w, o co chodzi w tym reality show?
Mirek, uważaj, bo tam gaśnica nie jest przypięta. Ci pierdolnie w głowę.
Jaka gaśnica?
No w
No gaśnica w
O co chodzi w tym,
bagażniku.
bagażniku jest.
o co chodzi w reality show? Mógłbym się spytać?
E, To
Będzie pan
E,
jest bardzo profesjonalny show, na którym na przykład była taka pani Ariana Grande.
gadał fajne, profesjonalne mowy.
Zna pan?
A, ta Ariana Grande.
Mhm. I tak
e, tak.
O, on tam była.
Ariana Grinder.
nagle, i tak nagle zapisaliście, zapisał mnie Tomas, tak?
To jest...
Tomasz.
Tak, proszę pana.
Ja pie...
E, idziemy teraz na Maze Bank Arena, tam się wszystko nagrywa, wszystko będzie na żywo.
A to wczoraj, wczoraj, wczoraj w nocy. On wczoraj w nocy taki jakiś dziwny był.
A to w Wisselnewsie?
Nie, to jest w tym
Tak.
Słuchajcie panowie,
nowym takim.
E, I tak, proszę pana, mm, pan tam będzie opowiadał?
ten Tomasz wczoraj taki dziwny był, dlatego.
Tak, no właśnie, i tam pan będzie opowiadał i potem pan y, jeszcze bez y, ten, y, jak to się nazywa?
Taki był chyba nachlany.
Bez y, gaci, tak?
Kamer.
Tak pan Tomasz zaznaczył, że może pan występować w programie bez, y, ten,
Że bez gaci ma pan występować.
Nie, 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 nie.
Ubrań.
bez bielizny.
Na...
Bez bielizny.
Nie, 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 na to, ale
Nie, nie.
Z pindolem na wierzchu.
na to my też musimy wyrazić zgodę, przepraszam bardzo.
Ale Tomasz, to pan Tomasz już
N- ale nas nie
Ale Tomasz,
wyraził.
obchodzi Tomas, jest coś takiego jak RODO.
ale Tomasz, Tomasz zaznaczył, że jest opiekunem.
Ale Tomasz się poz... Tomasz się podpisał jako opiekun prawny.
Ale on, on nie jest opiekunem, on jest młodszy od nas. On jest młodszy od nas, proszę pana.
Ale Tomasz zaznaczył, że jest opiekunem.
No to mnie to nie... Ale ja nie widziałem panu, pana I D. Pan musi nam pokazać.
Przepraszam bardzo, właśnie pokazuję panu dowód.
Właśnie.
No słucham, co mam podpisywać, bo już mi się tu nie chce być.
<clears throat> Teraz tak, tutaj z ustawą naszej konstytucji amerykańskiej yy, podpisuje pan, okej.
Dobra, nie czytam tego, podpisuję to. Wywalone w to. Idziemy. Już chcę telewizję.
Okay.
Będę w telewizji?
Szybkie to było. Nie tylko w telewizji.
Będę w telewizji? Aha, dobra.
Będzie, by, musimy potrzebować tego.
Dobra, to ja idę do kibla, jak ja nie mogę występować.
Pała i kurwa gała.
Y, proszę pana, będzie pan trzymał mikrofon.
<laughs>
Ja?
Tak.
No nie, no będziemy
Tak,
Po takim...
znowu pewnie
jeszcze może co, jeszcze
Ja chcę.
źle słychać.
może pod biurko panu wejść, co?
Proszę pana, niech pan, niech, niech, niech pan tu sobie gdzieś wsiądzie i ja, y, nie, niech
Dawajcie mi ten mikrofon. Muszę usiąść.
Dobrze, już siadam.
pan będzie zadał pytanie, ja będę kamerę trzymał.
Yo, yo, yo!
Jasne. To ja tutaj sobie usiądę.
Siema, przyszedłem
Dajcie
Proszę, proszę,
do mojego
Allahowi
proszę.
wnuczka.
kamerę.
Dzień dobry.
Kamerę musi, kamerę weź.
Wyjazd stąd, dziadek! Wyjazd! Wyjazd stąd!
Dobrze. Mm, Panie
Dziadu!
Nie, nie, nie tak, nie tak.
Żain.
Dziadu, wyjazd stąd! Nie chcę z tobą się...
O, dzień dobry, a to jest...
No ja się...
O, witam pan.
Mi kazaliście przyjechać, że mam z
Nie no.
A jak tam, a mam do pana w sumie
moim wnuczkiem występować.
O!
pytanie, jak tam udziały z... Y, jakie pan wykupił po tej
Tiki nerwowe.
Dobrze.
piosence Mój Zane? Jak te
A może...
No wykupiłem, bardzo dobre, bardzo dobre.
wydziały, jak te udziały?
A możemy zaczynać już?
Poczekaj, po...
Jasne.
Masz, ja będę trzymał kamerę. A nie, dobra.
Dobra, trzymaj, a wy cykajcie fotki i potem pamiętacie, tak jak tam podpisał w umowie, wstawiacie na tę stronę. No dobrze.
No panu nie dam, to dla mnie.
Yy, tak.
A to tak jak mówiłem, żebyście mu
Dobrze, no to...
poczekajcie.
pisali na tego Cornhuba?
Poczekajcie, bo muszę, ja, ja
No tak, wszystko podpisał. Nawet nie
No to
po, ja,
czytając.
dobrze.
ja po kamerę pójdę,
<laughs>
Dobrze.
ja po kamerę.
Pan pójdzie, pan pójdzie.
A i dziadek, y, słuchaj, bo przecież ty powiedziałeś, żeby w umowie było zawarte, że jak podpiszę, to te zdjęcia, które tutaj będą robione, możesz uży- użyć w swojej piosence, więc będziesz mógł użyć.
No. No ja wiem, no.
Nie, no dziadek, dziadek nie.
<laughs>
To poczekaj, to skoro tak, to czekaj.
Yy, więc tak.
Dzie nie, no ty tempo to utnę ci z pensji.
Uśmiech się.
Utnę ci z pensji.
To mi ucinaj.
Mój żony, mój żony.
Nie. Dziadek, dziadek.
U, tak, tak, Allah to lubi.
Bo cię za zastrzelę.
<laughs> I Lukaszek, co go swędzi tu
Dobrze, a teraz proszę o ciszę.
A dziadek, czemu ty chodzisz w tym samym ubraniu ciągle?
kutasek. Bo ja jestem taki drip, to jest taki luk, rozumiesz?
Ale ty masz jedno ubranie na, na, na cały...
Dobrze.
Zamknij mordę, gówniarzu.
<laughs> No dobra, już uspokój się. Dobrze, poproszę już. Pytania jakieś.
E, dobrze. E, to teraz tak. Pierwsze dla pana pytanie. Bo pan ma dość dobrze do, do działającą firmę, tak?
Nie. <laughs>
No jak nie? No przecież tam pan ma firmę, byliśmy.
No masz przecież, dałem, podałem adres w
No nie
Bardzo
komen- w
no.
dobrze, bardzo dobrze.
To dobrze, mam, mam, no.
komentarzu na Instagramie.
No, właśnie teraz państwo tutaj widzicie na, nasz, na waszych ekranach, tutaj z kamery, jego własną dostarczy, tutaj dostarcza pan. No i teraz tak, proszę pana. Mam do pana pytanie, to jest taki program, czy jaka była pańska najdroższa paczka, bo to mogą ludzie y, zaciekawić ludzi.
Tak. Paczka.
A co was to obchodzi?
Tak.
<laughs> No nie wiem, dziesięć koła.
A w sumie? Dobrze, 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 do piosenki użyję.
dziesięć koła.
Tak mało?
Ale czego?
No.
Jak, jakie koła?
dwadzieścia,
Jakie
dziesięć,
dwadzieścia.
koła?
dziesięć tysięcy dolarów.
dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy było.
O, dziesięć tysięcy. Okej, a teraz tak.
No tak mało.
Jak pan sobie...
Cicho bądź.
To kolejne pytanie, proszę o ciszę. Jak pan sobie radzi y, z firmą? Czy są jakieś problemy jakieś y, prawne z firmą? Czy wszystko jest dobrze?
E, a co to pana interesuje?
Przypomnę, to jest program, no.
No ale nie udzielę takiej odpowiedzi.
Podpisał pan wszystkie zgody.
O matko. To tak dobrze mi się prosperuje, bo menadżer...
Pan prawny opiekun.
No.
<laughs> Menadżer.
Oraz pana prawny opiekun Tomasz podpisał.
No i jeszcze pan dziadek.
Jaki prawny opiekun?
Pan dziadek jeszcze coś tam dopisywał.
No tak, tak, tak pokazał, po,
Ja też podpisałem.
<laughs> No nie, no.
pokazał swoją, swój dowód, miał tam jakąś dziwną twarz, taką niepodobną, ale powiedział, że to on, więc uznaliśmy, że to on.
A właśnie, Zane, nie powiedziałem ci, ale y, Tomasz podpisał papiery adopcyjne, jesteś jego synem.
Ja pi... Nieprawda. Nie może.
Może.
Nie, bo debilu, to są podrabiane. On tak specjalnie, on żartuje sobie.
Dobrze, kolejne pytanie.
Dobrze, poproszę.
Pan, a odpowiedział pan na to?
Czy jest pan adoptowany?
Tak, od odpowiedziałem. Proszę dalej.
A, Allah, my cię zaraz odeślemy do grobu.
<laughs>
Więc proszę o ciszę. Dobrze, kolejne pytanie. <clears throat> Czyli miałby pan wybierać między y, swoim dziadkiem a firmą, co by pan wybrał?
Eee, firmę. Znaczy dziadka, dziadka, dziadka.
Dobrze. I teraz tak, pytanie kolejne.
Słyszysz mnie tak?
Bo dziadek naprawdę chciał to pytanie, czy <clears throat> jeżeli dziadek by tworzył piosenkę, czy ty byś mu w niej pomógł?
Nie.
Dziadek, jak się z tym czujesz?
Zatkało mu chyba mowę.
Chyba zatkało kakao.
<laughs>
<laughs> Teraz prosimy o udawany śmiech w telewizji.
O, chyba to muszą dodać, tak?
Yy, dobrze.
<laughs>
Pięknie. O, widzi pan.
Fajna widownia, no.
Yy, dobrze, teraz yy, kolejne pytanie. <clears throat> Dobrze, proszę pana. Jeżeli, czy zna pan, bo takie, takie pytania zadawali internauci.
No dobrze, no.
Jeżeli pan chce, dla pana ciekawości, mogę każde pytanie czytać i mówić, kto je napisał.
Nie. Czytaj te pytania i jadę do domu. Zaraz.
Okej, yy, dobrze. Czy zna pan jakieś języki inne?
Tak.
Jakie?
Cing, ciang, ciung, majtki, ściu- yy, to, yy, znaczy nie znam. Chyba. Tak, tak.
Jak pan nie zna?
No nie.
A czemu pan mówił w swoim, y, znaczy pański dziadek mówił w swojej piosence niewypuszczonej, że mówi sz- po chińsku, po indyjsku i po ukraińsku?
Bo on jest inny.
Właśnie.
Dziadek, czy to prawda?
<laughs>
Dziadek.
Ale byście się nadali dziadek i dziadek. Dobra. No poproszę następne pytanie.
O. A jakie zna pan języki?
Yy, żadne.
A.
Aha.
O, o, jakieś właśnie pytanie na żywo dostaliśmy.
No nie.
Yy, o, o, internaci oznaczyli to jako hit. To będzie ciekawe pytanie.
No. To poproszę, poproszę.
<clears throat> Proszę pana. Internaci zadali pytanie.
Słucham.
Jaką kobietą był pan widziany parę miesięcy temu na Legion Square?
Eee, Lucy.
Kto to był dla pana?
Eee, koleżanka.
Jakaś bliższa, dalsza.
Oczywiście. Nie, no kurde. Z kosmosu.
Kuzynka!
Ha, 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 ha.
<laughs>
Poprosimy o udawany śmiech.
<laughs>
To fajnie, fajny program, no naprawdę.
Jeszcze dwa ostatnie pytania i może pan już wracać.
O, na szczęście.
A pan Czarny chce też jakieś pytania odpowiadać?
Kto? Czarny?
Tak, bo pan tu przyjechał, nie wiem nawet po co.
Travis Scott, Travis Scott to jest.
Eee...
Jo?
Tak.
Mhm, Travis Scott.
Nie, on nie, on nie.
Kurwa, jestem menadżerem, do chuja mówiłem to panu.
Ale Travis Scott.
O, dobrze. Yy, no to teraz tak. Pyta- pytanie kolejne.
Słucham.
Bo jak wie pan, pa, pa, dziad pańska, yy, dziadka, no, twojego dziadka piosenka bardzo dobrze się wbiła na YouTubach. Jest strasznie popularna. Że nawet grano ją ostatnio na koncercie tego Travisa. Ała, Scotta!
Przepraszam, mam tiki nerwowe, mam tiki nerwowe.
No ja tak samo.
Ja tak samo.
Ogarnij się, Travis.
Na, na koncercie Travisa Scotta była ostatnio
To jest mój brat, jak coś.
No i co z tego?
grana i teraz pytanie dla pana.
Nie interesuje mnie to jakieś piosenki dziada.
Dostaliśmy y, tutaj od Travisa Scotta pytanie, czy on, czy pan by chciał z nim pojechać na tour koncertowy piosenką Mój Zane,
Z kim? Nie.
Travisem Szczochem.
Travisem Scottem.
Nigdy. Przenigdy.
No dlaczego?
To pan Travis zaraz na ciebie naśle jakichś złych ludzi.
Bo nie ma dżemu.
On jest
Trudno.
On Travis jest y, taki, taki ten, no, niebezpieczny.
groźny, grozi nam. Y, wybuchliwy.
Ale dobrze.
Tak.
Naprawdę nie wiedziałem.
I ostatnie pytanie.
Poproszę, bo już wolę stąd iść.
Ja, ja mam jeszcze pytanie do pana dziadka.
Jest...
Panie dziadku, czy ta bluza jest oryginalna?
No oczywiście, kupiłem dużo.
A ile pan zapłacił?
O, ja widziałem na jego koncie, on zapłacił dwieście dolarów, to jest jakiegoś...
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Ale
Gdzie?
To z Chińczyka jest.
panu, panu tam pod kapturem jakiś karaluch chodzi pod, na tej bluzie.
Gdzie jedziecie?
Panie Mirku, wywozimy dziadka na Alaskę?
<laughs>
Ten.
Co?
Gdzie jedziesz?
Poddać.
Ja?
Bo ja ci muszę coś powiedzieć ważnego.
No, to mów.
Ale nie
<laughs>
Chodź tu, dziadek.
tutaj.
No nie, no.
Dziadek!
Lukas też może będzie chciał. Dobra,
Mamy go.
Ale i tak, wie pan co?
chodź, bo stąd nigdy nie wyjdziemy i ja pierdolę, co zaraz dostanę.
Nie.
Niech pan chwilę poczeka przed, y, przed tutaj
Nie, nie, nie.
Na Alaskę przygotuj, przygotuj wana.
wejściem, ja panu wręczę nagrodę.
Ja jadę, nie, nie, nie.
Wieźcie wana i zawiążcie go tak, żeby nie uciekł.
Dobrze, banana.
Dobrze.
Dobrze.
I dla pana.
Nie, no nie.
Jedno, proszę niech pan poczeka, bo w aucie mamy schowany. Niech pan poczeka.
No dobrze. To czekam. Czekaj, dadzą mi jakąś nagrodę.
My tu zaraz go vanem weźmiemy tego dziadka na Alaskę.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Będzie wywożony.
Proszę bardzo.
Gdzie jest, gdzie jest bus?
Dla pana nagroda.
No nie, no dajesz mi te pieniądze z tej gry Monopoly.
To nie jest Monopoly.
Nie, no. Z Monopoly to jest.
No to są pięć...
dwieście
Nie!
Co to za auto?
tysięcy.
Co to za
A auto gdzie?
Proszę mnie puścić.
Widzi pan, trzecia pana opcja już właśnie odjeżdża.
Nie, no.
Tam niech pan zobaczy.
Co to jest?
A druga?
Nie chcę tego. Jestem wkurzony na was.
Proszę bardzo. Przez szybę.
Jedziemy. Nara.
Dziękuję. Wywieź, wywieźcie go na Alaskę. Ja jadę z wami.
Nie no. Co to był za program? Co to jest za program?
Nie wiem, kurwa. A chuj, po co ty się na to zgadzałeś, powiedz mi, Zane?
Nawet nie wiedziałem o tym. To Tomas mnie do tego zapisał. Nawet nie wiedziałem o tym.
No.
Ja pier...
Zane.
Co to za debile. No, mów.
I Lukasek go
Lubisz samochody?
Co?
swędzi tu kutasy.
Lubisz samochody?
No.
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 Lubisz wyścigi?
No.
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 Bo ogólnie za niedługo będzie wyścig samochodowy.
O.
I no.
To muszę kupić samochód. <laughs>
Mm, To ci ogarnę jakiś, wypożyczę albo weźmiesz sam mój jakiś.
A, no w sumie tak. No może bym się karnął na takim wyścigu.
No. A ogólnie kuźwa.
Kurde!
O!
Wpakuj się do bagaja.
Człowieku! Spieprzałem stamtąd. Ten dziad zasrany, ja srałem, ten dziad mi do kibla wbiegł.
<laughs> Z tym boomboxem, nie?
<laughs>
Tak i tak.
Mój żony, mój...
Dobra, siadaj.
I tak cały czas, nie?
A widziałeś, jak tańczył?
Teraz nie wytrzymam. Dobra, ja do bagażnika wsiadam.
<laughs> Widziałeś, jak tańczył?
Dobra, wsiadaj, wsiadaj. Ty, ogólnie, bo w planach mam jeden skok na pewien bank.
No.
Za jakiś czas.
No ja też mam.
Też masz?
No trzeba zrobić.
No, no i to mi się podoba. Ogólnie ja coś kiedyś siedziałem w hakowaniu, ogarniam w tym, więc ja bym mógł na, najwyżej wam zgasić
Mhm.
Fajnie.
kamery na jakiś czas, a wy byście przez ten czas obrabowali.
Pomyślimy,
Ła,
Tylko musiałbym...
pomyślimy.
gaśnica!
Dobra, jedź do tego.
Nie ma tam gaśnicy. No.
No to co mi w łeb rąbło?
Nie wiem. Gdzie jedziemy?
No na hangar.
Dobra. Ale ja wam
Ueee.
Yy, no Jezu.
powiem tak szczerze, że ja jestem bogaty.
O. O. Co ty gadasz?
Jak to?
No.
Jestem chyba biedny.
No bo ty jesteś zawsze biedny.
Nie
Bo
Ty jesteś
wiem.
ty się nie znasz na biznesach.
biedny.
Aha.
My tu z Lukasem jesteśmy najlepsi.
Właśnie ja tu z tym.
A.
Lukas, idziemy gdzieś, kurwa, na jakiś ten?
No.
A
Dla
Dawaj na
idzie.
bogatych?
dupeczki jedziemy.
I,
Dobra, dawaj,
Chodź na bok.
idzie.
jedziemy.
Zajny, chodź na bok.
Ja tym czteroosobowym dawać jedziemy.
Nie, dobra, Zane, chodź.
Idzie. A, dobra.
Zanim jedziemy na dupeczki, bo
Okej.
Ja kieruję.
trzeba.